Czasu na sen, Wiki wszystko ma sens.
Jak ty to kosisz?
Chujowa ta łąka, żebym chciał wyprostować, ale...
Ale cztery na godzinę jadę.
To twój problem. <laughs> Jak wyskoczysz z ciągnika, ja pierdolę!
Nie mogę podnieść.
Tu to się chyba w tych lasach Ukraińcy chowają.
A Piotrek, kurwa, szałos.
Boże, żeby ci jaka nie wybiegła zaraz przed kosiarkę. Jeszcze ci się... Ty, jak, jak te kurwa te, jak to się nazywałem? Te Araby, nie? To się wpierdolą ci zaraz kosiarkę, kurwa, i będą chciały migrować do ciebie na chatę.
Warkoczyki im, kurwa, zapletę. Specjalne, kurwa, trasy inżynierskie.
A to to ja nie wiem, jak się tu znalazło.
Tu korzeń od sadzonki, on staje w miejscu.
Kurwa! Ty, bo ty kurwa, że ja...
Ej, ej, ja na korzeniu siedzę.
Ty, a ja jakieś drzewo, żebym wyrwał. Czekaj, cofniem? Chuja cofniem, jakaś ścianę wybudowały, kurwa, inżynier. Pa, idzie, idzie! A, żem poszedł, gdzieś? O kurwa, drzewo. Do domu, kurwa, co? Najebany to do domu, a nie. Ty, uważaj na grzybiorzy. Ty, bo tu czasem Dorotka lubi se grzybki pozbierać, ty uważaj. No kurwa!
O kurwa.
Chyba w pinka żeś zajebał.
Od sosny jakieś, kurwa, ziemi.
Piotrek rowerem, kurwa, do kościoła jeździł tą drogą.
Czekaj, dyszel podniosłem, Piotrek pięki na środek drogi, kurwa, wyjął. Obalił przyczepę, chłop, kurwa, nie widzę nic.
Poliły, o pierdolę! Ty, pa, idzie, idzie, pa, podjadę, kurwa. Gorzej z przyczepą. O skurw, o kurwa, idzie, oj chuj, idzie, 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 ciągnij, jedź, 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 jedź.
O, się.
Coś ty odjebał. E właśnie, można podnieść i opuścić.
A ja zapomniałem, że razem z stronką.
Podnieś, kurwa, na hydraulice, a nie.
O kurwa.
Ty to mi Putina przypominasz.
Nie.
Ty, bo to miejsce to wygląda jak z horroru jakiego.
Piotrek tam, kurwa, uczęszcza.
Ty, jakby w farmingu noc była, to ja bym tu za chuja nie przyjechał, bym się bał. A Michałek to wzorowy uczeń, ostatnio czwórkę dostał. Kurwa, dobrze się trzyma. Ty, dobrze kleją te opony. Kurwa, kosiarki mi się jebły. No spierdalaj.
No jedź, patu.
Jadę cały czas. Czekaj, postaw ciągnik tutaj elegancko, tylko zamknij w pizdu wszystko. I kosiarki włącz, żeby się nie wjebała czasem żadna.
Ale no jeden. O, napędził się trochę.
Jedź, kurwa.